Cześć wszystkim, witajcie drodzy czytelnicy i słuchacze radia. To kolejny odcinek Pielęgniarki, tym razem o ratownictwie medycznym. Było już wszystko o położnictwie, było już wszystko o pielęgniarstwie, więc tym razem czas przyszedł na ratownictwo medyczne. Oczywiście również wypytałam wszystkie, wszelkie pytania, jakie mi zadawaliście. Wypytałam mojej koleżanki, którą <laughs> niedawno poznałam, bardzo serdecznie pozdrawiam. Jest ona na drugim roku ratownictwa medycznego, więc zobaczymy, co tutaj się działo. Bo u nas na Uniwersytecie Zielonogórskim ratownictwo medyczne zostało otworzone bodajże w tamtym roku, więc ona jest na nim, więc zobaczymy.
Dum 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 dum. Dum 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 dum.
Okej, pierwsze moje pytanie, jakie skierowałam do koleżanki i ogólnie jakie wypytywaliście, było to, czy łatwo się dostać na ratownictwo medyczne. Ona już powiedziała, że po prostu był jakby, nie znała, ni-, niestety, ale nasz próg punktowy na Uniwersytecie Zielonogórskim nie jest zbytnio znany, bo jak sama powiedziała, składała w tym naborze, kiedy pierwszy raz otwierali ten kierunek u nas, czyli tak naprawdę nie znamy tego progu punktowego, więc na to nie mogła mi za bardzo odpowiedzieć. Kolejne pytanie. Jaką pracę można wykonywać po tych studiach? W sensie też także jakie czynności się wykonuje? I tutaj odpowiedziała mi tak. Po studiach z ratownictwa medycznego możesz pracować na sorze, w szpitalu, w karetce S P N, przepraszam, jeśli jakąś pominę, na oddziałach w szpitalu możesz pracować w L P R, ale tam doświadczenie jest potrzebne, możesz prowadzić kursy pierwszej pomocy, zabezpieczać różne uroczystości, imprezy, prowadzić szkolenia z K P P, ale to też chyba tam po iluś latach pracy, e, pracować w dyspozytorni, ale to po pięciu latach pracy. E, Jeśli chodzi o czynności, to raczej w ustawie o Państwowym Ratownictwie Medycznym, e, mam tutaj kilka zdjęć, więc mogę Ci wysłać. Dobra, uwaga, zaraz wejdę w jakieś zdjęcie i Wam poczytam parę czynności, jakie wykonuje ratownik medyczny. Wykonywanie kardiowersji w tachyarytmiach w przypadku pacjentów niestabilnych hemodynamicznie, wykonywanie i ocena zapisu E K G, monitorowanie czynności układu oddechowego, monitorowanie czynności układu krążenia metodami nieinwazyjnymi, wykonywanie kaniulacji żył obwodowych oraz żyły szyjnej zewnętrznej, wykonywanie dojść do szpikowego przy użyciu gotowego zestawu, podawanie leków drogą dożylną, domięśniową, podskórną, doustną, podjęzykową, wziewną, dotchawiczą oraz doszpikową, odbarczenie odmy prężnej drogą nakłucia jamy opłucnowej, oznaczenie parametrów krytycznych z użyciem dostępnego sprzętu, opatrywanie ran, tamowanie krwawień zewnętrznych, unieruchomianie złamań, zwichnięć i skręceń, unieruchomianie kręgosłupa ze szczególnym uwzględnieniem odcinka szyjnego, przyjęcie porodu, wykonywanie segregacji medycznej pierwotnej i wtórnej, przygotowanie pacjenta do transportu e, i opieka medyczna podczas transportu i tak dalej, i tak dalej, bo wysłała mi tutaj chyba z pięć stron tego. Ja z chęcią mogę Wam to udostępni-, udostępnić w jakimś, e, komentarzu, więc zaglądajcie w komentarze. Czy jest trudno na ratownictwie z nauką? Jak wygląda praktyka? Uwaga, odpowiedzi.
Jeśli lubisz ratownictwo i lubisz się tego uczyć, to na pewno da się radę, ale to też zależy od uczelni. Dla mnie najcięższa była biochemia, anatomia i biofizyka na pierwszym roku, bo ja po pierwszym roku jestem. Troszkę było trudno, bo jednak trzeba się pouczyć. Zaraz Ci prześlę listę przedmiotów na pierwszym roku, jakie miałam na uniwersytecie. Dobra, macie tu listę przedmiotów. Angielski, język migowy, język niemiecki, medyczny, komunikacja alternatywna, promocja zdrowia, socjologia, mm, dalej, medycyna ratunkowa, organizacja P R M, mikrobiologia, pedagogika i dydaktyka, pływanie. Uuu, pływanie mieli, zazdro, uwielbiam pływać. Anatomia, biochemia, biofizyka, zdrowie publiczne, yy, i inne, bo tu bardzo dużo. Wysłała mi też drugi semestr, pozostałe cztery semestry, także jest tego naprawdę bardzo dużo. Jeśli ktoś naprawdę jest zainteresowany, to proszę zajrzyjcie w komentarze, tam na pewno będzie reszta, e, cała lista wszystkich przedmiotów na ratownictwie medycznym. E, praktyka jak wygląda, tego jeszcze nie wiem, dopiero zaczynam niedługo. E, słyszałam od kolegi z grupy, że mierzył ciśnienie, robił E K G, leki przygotowywał, robił wkłucia, jeśli sytuacja nie była napięta, czyścił karetkę, podłączał elektrody, podawał leki. To już wszystkie pytania, mam nadzieję, że chociaż trochę przybliżyłam Wam kierunek ratownictwo medyczne. Z chęcią, jeśli chcecie pracować u boku mnie i innych zespołów w przyszłości, może się kiedyś spotkamy, to zapraszamy i na Uniwersytet Zielonogórski, i na jakikolwiek inny. Jak widzicie, całkiem, jak widzicie, to całkiem fajny kierunek. Jest przeogromna satysfakcja z tego, że można pomóc drugiemu człowiekowi. Zapraszamy.